Jesteśmy w pasiece Barć Kamienna. Tutaj te pszczółki. Tutaj mieszkają pszczoły w ulu obserwacyjnym jednoramkowym. Ramka wielkopolska trzysta sześćdziesiąt razy dwieście sześćdziesiąt milimetrów. Pszczoły tworzą mały roik wraz z matką, która zaznaczona jest kropką. Łatwiej jest ją przez to wyszukać, a kolor oznacza informuje o roku urodzenia. Tutaj mieszkają pszczoły przez okres całego roku. Wychodzą na zewnątrz rurką. Dzięki temu ulowi możemy obserwować pszczoły i stwierdzić, co dzieje się w przyrodzie. Tutaj pokażemy tą kropkę jeszcze. Tutaj będzie widać teraz, bo ona tutaj wchodziła do dziurki. Ta mama pszczela, taka największa, była tutaj, ale ona weszła tutaj gdzieś do dziurki, widziałam, wchodziła. Nie widać teraz mamy z kropką. Niestety chyba nie zobaczymy, bo ona tutaj się w, w, wdrapywała i wchodziła do dziureczki. A jakie cieplutkie są. Normalnie takie cieplutkie.
Tak, halo? Dzień dobry.
Cieplutkie są normalnie jak, jak, tak jak y, jakieś zwierzątko dotykamy, jakby futerko. A jak brzęczą.
Tylko z tej nowej dostawy, bo tam stara.
Niesamowite. Niesamowity dźwięk. Wraz z matką. Matka zaznaczona jest
Dobrze, panie Jadziu, to już
kolorowym znaczkiem.
Ja to.
Ale niestety była tutaj, ale gdzieś się schowała.
No pani czekała trzy. Przypasy sprzedałam wczoraj. No.
Michał się tam wypatrzył, ale nie widać niestety jej teraz. Bardzo ciekawie też pokazane jest, jak jest pszczoła zbudowana.
Po dwadzieścia. No. Mhm. A szelki?
Tutaj jakieś prace takie bardzo precyzyjne widzę.
Mhm.
Tutaj kawałek historii jeszcze fajny.
No, no. No, bo to jakoś no, no, no rewelacyjnie jakoś to nie to znowu, żeby. No czasami się sprzedaje, bo jak ktoś bierze z naszych gości pokojowych na przykład, to wtedy tu z Polski idzie.
Kawałek historii tutaj całego tego miejsca. Różne dyplomy.
Kurde, no nie wiem.
Nie chce wyjść, mama pszczela się schowała, dobrze ukryta. To tylko Michałkowi się pokazało. Hmm.
Jestem tu.
Super.
Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Napisali, przecież ja
Czyli jest, udało się znaleźć tutaj mamę pszczelą. Tutaj z taką plastikową, białą tutaj naklejeczką z numerem. Tam chyba trzysta dwadzieścia osiem jest numerek. Tutaj, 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 tutaj. Zaraz się pewnie gdzieś schowa. A, widać, widać ją dobrze. Tutaj, tutaj, tutaj. A tutaj jest stanowisko do inseminacji matek pszczelich. Tutaj na tych fotografiach pokazane jest, jak dokonują chyba tej inseminacji. I tutaj jest jakaś wystawa, nie tylko Inhalacja z ula. Swoją drogą ciekawe, jak to wyglądało. Tutaj pewnie jakiś odcedzalnik. Bo tutaj wisi taka kratka z ula. I pewnie poprzez jakiś taki ruch wirowy to się odcedzały ten strój. Jakieś może zgrzebło do czyszczenia kratek. Tutaj jakieś jeszcze krateczki. No, pszczół trochę tu lata chyba.
Nie przejdziemy tutaj tędy. Koło pszczelarzy. Wejście na teren pasieczyska wyłącznie z instruktorem, instruktorem pasieki Barć. Uwaga, pszczoły, groźba użądlenia. No ale rzeczywiście, zobacz, jest tych pszczół, one są tam w tych ulach. Ile to pracy trzeba było, żeby zrobić kiedyś taki ul. Ale ja myślę, że to właśnie była czyjaś pasja. Jak coś jest czyjąś pasją, to nie zna granic. Praca sprawia przyjemność. Tutaj na dole też jest dużo. Przepiękny widok na górę. Miejsce po prostu magiczne. Tutaj nie mieszkają żadne. W takim to sama mogłabym zamieszkać. <laughs> Ale tamte też piękne, takie w stylu zakopiańskim. Ten też piękny.